Analiza weekendowa, top pięć spółki z indeksu W I G dwadzieścia. Tutaj rozpoczynamy od K G H M-u. Wskazywany układ nietoperza zadziałał, e, przepraszam, Leonarda, tu chyba w tym momencie, przepraszam, Leonarda zadziałał z dość dużą precyzją. No i od tego momentu rynek znajduje się, mm, znowu w ruchu, e, spadkowym, aczkolwiek w czwartek doszło do tego wzrostu. Tu znowu ten kiepski układ właśnie, który, który no nie lubię takich układów, gdzie ta biała świeca rozpoczyna się wyżej, bo z jednej strony jest tutaj pokazany jakiś, nazwijmy to, wzrost i jest szansa na dalszą kontynuację jego, natomiast nie ma nic, co wskazywałoby na takie odwrócenie, czyli tego układu świec, który by wskazywało na to odwrócenie. W związku z tym cały czas oczywiście w grze jest aktualne, że po korekcie A B C mamy formację gwiazdy wieczornej i idziemy w dół. Teraz natomiast jakaś tutaj korekta wzrostowa, no i największa szansa jest na to, aby był dalej potem ten ruch spadkowy kontynuowany. Sytuacja mogłaby ulec zmianie w momencie, gdybyśmy pokonali poziom około sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu sześciu złotych. Na wykresie tygodniowym wygląda to w ten sposób, że po tej korekcie tutaj z trzech świecy się składających białych mamy teraz świecę czarną, która przesłoniła dwie trzecie korpusu białego, czyli tak zwane, e, przenikanie, e, zasłona ciemnej chmury. Z tym, że oczywiście no, trzeba sobie zdawać sprawę i wziąć pod uwagę fakt, że mamy tutaj układ, nazwijmy taki, e, for-, e, zbliżony do formacji, e, świecowej, natomiast powstał on zaledwie po dwóch świecach jakichś wzrostu, czyli po żadnym właściwie trendzie wzrostowym i trudno tutaj, e, tak od razu, e, przystąpić i określić to mianem właśnie zasłony ciemnej chmury. Tym niemniej jednak układ świec jest, świec jest, e, nieko-, niekorzystny i no, należałoby się spodziewać dalszej kontynuacji tego spadku. Jeśli chodzi o P K N Orlen, on w tym tygodniu Doszedł tutaj, jak widzimy, e, e, do tej silnej strefy, którą wyznaczyliśmy też już dość bardzo, znaczy dość dawno temu. No i powstają tutaj takie świece niezdecydowania, jakieś szpulki, doji, coś w tym stylu, czyli jest jak gdyby próba, próba teraz wy-, wyrobienia ruchu wzrostowego. Jest to również możliwe, e, ze względu na przykład na układ falowy, jakiś ruch, ponieważ tutaj jak widzimy, no, można by było dopatrzeć się jakiejś piątki, a więc w tej chwili myślę, że jest szansa na ruch, który będzie co najmniej testem tej tutaj strefy w tej chwili oporu usytuowanej na poziomie około sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa złote. Mm, Jak ten test się zakończy i w jaki sposób ewentualnie dojdzie do jego wybicia lub odbicia, powie nam, e, pokaże nam, co dalej, e, na tym rynku. Bo oczywiście trend mamy na razie spadkowy i, i co do tego nie ma żadnych, e, wątpliwości, nie ma nic, co mogłoby świadczyć o jego zakończeniu, ale patrząc z perspektywy tej tygodniowej, musimy zdawać sobie sprawę, że w tej chwili mamy jakiś układ taki korekty A B C, która to no, w te-, doszła do silnej strefy. Jakaś reakcja tutaj powinna mieć, e, miejsce. Strefa oporu, również, e, równość, równość korekt, tak? W związku z tym, e, szansa na to, że teraz jakiś ruch do góry pójdzie, no i właśnie co to będzie za ruch? Czy on będzie dostrzegalny tylko na wykresie dziennym, czy być może powstanie również coś na wykresie, e, tygodniowym. Kolejna spółka to P Z U. Tutaj raczej taki trend boczny zapanował w tym tygodniu, jak widzimy, tylko to wszystko tutaj przybiera formę takiego zwężającego się trójkąta. No i teraz, <laughs> no, patrząc na szerszy układ, no to mieliśmy przed tym wzrost, tak? I teraz jakiś trójkąt tutaj, w związku z tym byłaby szansa na jego kontynuację, ale z drugiej strony możemy mówić również tutaj o formacji, e, diamentu. O, w związku z tym, a formacja diamentu daje nam możliwość ruchu właściwie w każdą stronę. Niestety to jest taka formacja, która nie jest ani formacją kontynuacji, ani zmiany kierunku. Właściwie z niej może pójść każdy ruch, natomiast wybicie o tutaj linii, e, tej poprowadzonej po minimach, czy tej po szczytach, e, mogłoby wskazywać już na ten, na ten kierunek. W tej szerszej perspektywie musimy pamiętać o tym, że zadziałał idealnie overbalance, powstała świeca, która, e, pinbar, który wyraźnym cieniem odbił się od, e, strefy oporowej. E, do tego mamy układ potem świec, który, e, potwierdził tego pinbara. W związku z tym należałoby się spodziewać kolejnego jakiegoś ruchu, ruchu w dół. Na wykresie tygodniowym wygląda to tak, że po niewielkim odbiciu, e, Poprzednim zatrzymaniu we wyraźnie wskazywanej już wcześniej strefie wsparcia, no nie dziwi, że po prostu zadziałała ta strefa, no ale jak zadziałała, na razie widzimy. Mamy niewielkie odbicie i już rynek podąża ponownie w, w stronę minimów. No może to być jakieś tutaj jeszcze na przykład dobijanie tego, tego rynku w postaci klina, czy, czy, czy no trudno powiedzieć. W razie nic nie ma na, na to żadnych podstaw ku temu, aby twierdzić, że sytuacja się odmienia i że ten trend spadkowy ulega już w, w zamianie na wzrostowy na pewno, czy też wyczerpaniu. No i banki, bank P K O B P. No P K O B P w piątek miał mocniejszy wyskok, ale jeżeli spojrzymy, to po pierwsze nie zdołał wybić tutaj, nawet naruszyć tego szczytu z pierwszego lutego. Wszystko to się dzieje w ramach, e, nazwijmy, tej wielkości wyznaczonej przez ten mniejszy overbalance i ograniczenie strefy, tutaj wyraźnej strefy oporu, a więc mamy kolejne dojście do strefy oporu, e, skokowo większy wzrost obrotu. To wszystko pokazuje, że należałoby się spodziewać teraz mimo wszystko ruchu w kierunku minimów. Do żadnej zmiany tutaj trendu nie doszło, do żadnych prób wejścia w głębszą korektę też jeszcze nie doszło, a tak jak mówię, ta świeca wyraźna, takie markowanie ceny z delikatnym górnym cieniem na skokowo większym obrocie, no to jest właściwie niemalże idealny sygnał do tego, że powinniśmy mieć odwrót. On nie musi być od razu już w poniedziałek, zwłaszcza że pamiętamy, że w poniedziałek jest święto w Stanach, w związku z tym rynki z reguły mało ruchliwe w poniedziałki, w ten poniedziałek mogą być jeszcze bardziej mniej ruchliwe, chociaż nigdy to nie wiadomo, co tam wymyślą, ale może tu powstać jeszcze na przykład jakaś doji czy coś w tym stylu, mimo wszystko z testem tej jeszcze raz tej strefy oporu i overbalansu. Natomiast jest to sygnał świadczący tutaj o możliwości wykończenia się potencjału tego tu wzrostowego i tu spodziewałbym się, jeżeli nie w poniedziałek, to w pierwszej połowie tygodnia już zmiany kierunku na, na spadkowy. W perspektywie... Hmm, ja tu pokazywałem co? P K O B P, tak, to jeszcze tygodniowy P K O B P. W perspektywie tej tygodniowej, no mamy, powiedzmy taki układ, znaczy się mamy pinbara, mamy go potwierdzonego, mamy wręcz utworzoną e, gwiazdę poranną, ale ta gwiazda poranna potrzebuje potwierdzenia, czyli dalszej kontynuacji, a ta kontynuacja, jeżeli by miała miejsce, to odbyłaby się na podstawie wybicia również na tym dziennym overbalansu i strefy, a więc byłby to wskazania na to, że rynek może podążać śmiało w kierunku dwudziestu ośmiu złotych.
Dolne cienie sugerują, jakby rynek tutaj walczył, walczył, ale tak jak już wskazywałem, to jest związane z taką silną strefą wsparcia i to nie tylko z ujęcia dziennego, ale i tygodniowego, czy nawet miesięcznego. W związku z tym te dolne cienie są po prostu czymś takim, no bym powiedział, znowu naturalnym. Ten poda-, popyt próbuje bronić tego tutaj poziomu. Natomiast nic jeszcze takiego nie zrobił, żeby można uznać, iż ten poziom został obroniony na dobre. No i na koniec P K O S A. Tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że rynek naruszył, wyraźnie naruszył overbalance, a więc to jest ruch pozytywny. Wyszedł ponad tą strefę tutaj oporu, teraz zrobił test od góry. Ta strefa jeszcze do niedawna oporu, będąca teraz strefą wsparcia, została utrzymana, ale jakby nie było, to przy wewnętrznej, zwracałem uwagę na duży potencjał tej wewnętrznej linii trendu już niejednokrotnie, to przy tej wewnętrznej linii trendu mamy układ gwiazdy wieczornej. I to nie jest dobrym, że tak powiem, mm, symptomem, zwłaszcza że na tej tutaj czarnej szpulce, na tej czarnej szpulce będącej środkową, e, częścią tej formacji gwiazdy wieczornej mamy skokowo większy obrót. Czyli mamy tutaj naruszenie tego O B, ale gdybyśmy zmierzyli, jest ono cały czas w, y, układzie, że tak powiem, y, który należy brać pod uwagę, czyli sto dwanaście osiem. E, jak widzimy, sto dwanaście osiem jest, nie jest wybite, a to świadczy, że dalej możemy traktować to jako układ jeden do jednego. Ja przypomnę tylko, że cały czas jeszcze to, o czym mówiłem, zwracałem szczególną uwagę na, e, w poprzednim, e, tygodniu, w poprzedniej weekendowej, że na wielu spółkach oraz indeksach mamy ten spadek tutaj w takiej wyraźnej formie, bym powiedział, trójkowej, nie impulsu pięciofalowego, tylko, e, t-, w postaci trzech fal. A to oznaczałoby, że to jest korekta, a skoro taki jest kierunek trendu, no to nie może być jako cała korekta, bo przecież no, no nie ma takiej możliwości, czyli to by świadczyło, że tu mamy mimo wszystko do czynienia z jakąś korektą nieregularną, a jeżeli tak, no to należałoby się spodziewać próby co najmniej przetestowania jeszcze tych minimów. I tu w tej kwestii, mimo tego naruszenia, ale w, w ramach tej tolerancji nic się nie zmieniło, a tak jak teraz wspomniałem, e, formacja gwiazdy wieczornej, która jeszcze nie została potwierdzona i po której spadek nie zdołał jeszcze wybić tej strefy, no, e, wisi nad, e, bykami. W ujęciu tygodniowym wygląda to w ten sposób, że po dojściu do strefy oporu, e, wynikającej właśnie tutaj na wykresie tygodniowym, mamy, e, świecę może nie takiego idealnego, nazwijmy stricte pinbara, bo jest to prawie że doji, ale układ e, górnego cienia i minimalnego dolnego cienia pozwala stwierdzić, że jest to taki, nazwijmy ten, nasza formacja pin bara, no i odbijająca się wyraźnie od tej tutaj linii trendu i od tej strefy oporu. W związku z tym jak najbardziej możliwy jest dalszy ruch spadkowy, a w ujęciu tym spojrzeniu na, na ewentualne wzrosty, no nic takiego nie stało się e, właściwie ani na wykresie dziennym, ani na wykresie tygodniowym, aby uznać, iż, iż ta zmiana tego, tego trendu trwającego kilka miesięcy już, dobrych kilka miesięcy miała nastąpić. To tyle, jeśli chodzi o spółki.